Cześć, ja nazywam się Jakub Dudkowski, a to jest dwudziesty pierwszy odcinek Fajterkowa, programu poświęconego grom z gatunku bijatyk oraz ich scenie. Dziś między innymi o Capcom Cup X, rebrandingu Project L oraz Tekken Talk, czyli co wymyślił Harada. Zapraszam!
You win.
W ubiegły weekend odbyło się L C Q na Capcom Cup X. Mieliśmy tam jednego reprezentanta, Lorda Venoma, który niestety odpadł. Zwycięzcą okazał się Brytyjczyk Problem X. W chwili, gdy nagrywam te słowa, faza grupowa wciąż trwa, więc nie jestem Wam w stanie powiedzieć, jak wygląda top szesnaście, ale link do tej drabinki znajdziecie w opisie. A w niedzielę ta finałowa szesnastka walczyć będzie o główną nagrodę, czyli milion dolarów.
You win.
Project L to bijatyka od Riotu, która jest w fazie produkcji już od kilku lat. Project L to jest jej nazwa, która była używana właśnie przez wiele, wiele lat. Dowiedzieliśmy się jednak, że nie będzie to finalna nazwa gry. Produkcja, która trafi do nas w przyszłym roku, będzie się nazywała dwa X K O. Nazwa jest dość dziwna i, co ciekawe, twórcy zaraz po jej ogłoszeniu musieli tłumaczyć, jak się ją wymawia, więc chyba jednak poszło coś nie tak. Twórcy zapowiadają, że będą cały czas rozmawiać ze społecznością bijatyk, pokazywać grę na różnych wydarzeniach, a także dadzą dostęp do gry wybranym osobom. Jeśli chcecie spróbować swoich szans, wypełnijcie ankietę, którą podlinkowałem w opisie.
You win.
We wtorek odbył się dwugodzinny stream twórców Tekkena nazwany Tekken Talk. Poznaliśmy na nim plany twórców na najbliższe miesiące. Na przełomie lutego i marca dojdzie do dużej aktualizacji gry. Poza poprawkami bugów i być może pomniejszymi zmianami balansowymi, które są z nimi związane, do gry trafi sklep Tekken. I wokół niego, jak się domyślacie, są dość duże kontrowersje, dlatego że staje się coraz bardziej popularną praktyką, żeby na premierę gry wyglądały tak, jak wyglądają, żeby po tym okresie kilku tygodni, kiedy wszystkie recenzje już spłyną, gra została zaktualizowana i trafiły do niej mikrotransakcje. W sklepie Tekken będziemy mogli kupić przedmioty do personalizacji, a także stroje. I dowiedzieliśmy się, że takie przykładowe stroje, na przykład z poprzednich części Tekkena, będą kosztowały równowartość czterech dolarów. Dużo? Mało? Dajcie znać w komentarzu. W kwietniu z kolei, czyli wtedy, kiedy startuje Tekken World Tour, możemy liczyć na kolejne zmiany. Będą to prawdopodobnie zmiany balansowe właśnie na początek Tekken World Tour. Poza tym w kwietniu do gry mają trafić również nowe funkcje, jednak co do nich nie poznaliśmy szczegółów. Wiemy też, że twórcy zdają sobie sprawę z tego, że jest problem z rage quitterami i planują banować ich, jednak zanim to się stanie, badają prawo w poszczególnych krajach, żeby nie wpaść. Poza tym w przyszłości do gry trafi również trening online, który na pewno pomoże nowym graczom uczyć się gry pod okiem starych wyjadaczy. I tak jak teraz tryb Super Ghost Battle jest dostępny w ten sposób, że możemy grać przeciwko czyjemuś duchowi, tak w przyszłości deweloperzy planują dodanie trybu, który pozwoli dwóm duchom walczyć ze sobą. Będzie to przypominało chyba trochę walkę Pokemonów, przy czym my jako trenerzy będziemy mogli jedynie obserwować to, co nasze twory robią. Wiele osób liczy również na Photo Mode i tak twórcy potwierdzili, że prędzej czy później tryb ten trafi również do Tekkena osiem. Z może mniejszych, ale ciekawszych zmian twórcy planują również możliwość wyboru postaci, która pojawi się w menu głównym gry. Do tej pory mamy tam tylko Kazuyę i już przed premierą gracze zastanawiali się, czy będzie taka możliwość. Na tę chwilę takiej możliwości nie ma, ale ponieważ w trakcie Tekken Talk pokazali Ediego, również mogliśmy zobaczyć, jak wygląda ekran główny w momencie, kiedy na nim znajduje się właśnie Eddie. A jeśli chodzi o postać, która jest uwielbiana przez masę osób, ale znienawidzona przez jeszcze większą grupę, czyli właśnie Ediego Gordo, to poznaliśmy jego gameplay. Możemy zobaczyć, że w gameplayu Ediego dużo się zmieniło i fajnie, został on potraktowany jako pełnoprawna postać D L C.
You win.
Z kolei NetherRealm pokazało zwiastun Peacemakera, którego gameplay współgra z tym, jak zachowuje się on w filmie Suicide Squad czy w serialu Peacemaker. Jest to postać brutalna, ze specyficznym poczuciem humoru, a w walce używa pomocnika w postaci swojego orła Eagliego. Peacemaker we wczesnym dostępie trafi do gry dwudziestego ósmego lutego, a taka standardowa premiera odbędzie się szóstego marca. Poza nim w marcu do gry trafi cameo Janet Cage, którą również mieliśmy okazję zobaczyć na zwiastunie.
You win.
W środę dwudziestego ósmego lutego mecz zespołowy rozegrają dwie drużyny graczy z Tekkena osiem, czyli Yuu oraz Nobiego. Wśród zawodników, których tam zobaczymy, są jednak osoby niekoniecznie związane z Tekkenem. W jednym zespole znajdzie się Dogura, znany ze sceny Street Fightera, natomiast w drugim zespole zobaczymy profesjonalnego gracza z Super Smash Bros. Zakreja. Początek streama w środę o godzinie dziesiątej naszego czasu.
You win.
Znany włoski gracz Ghirlanda oraz Arslan Ash będą przez sześć tygodni trenować graczy lokalnych w mieście Riyadh. Jest to bardzo ciekawa inicjatywa, o której nie wiemy jednak zbyt dużo, ale jeśli pojawią się nowe informacje na ten temat, na pewno Wam je przekażę.
You win.
Kilka dni temu ruszyłem z poradnikami do Tekkena osiem dla postaci, w ramach których niektórzy polscy gracze uczą mnie, jak daną postacią grać. Do tej pory mogliście zobaczyć poradnik do Reiny oraz do Kinga, ale w drodze są kolejne, na przykład do Leroya czy do Dragunowa. Dodatkowo na moim kanale znajdziecie również poradniki systemowe, także każdy znajdzie coś dla siebie, nawet początkujący.
You
To wszystko na dziś. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Standardowo zapraszam do subskrypcji oraz lajkowania i komentowania moich filmów. Do następnego. Cześć!